Angielski z Darkiem, lekcja pierwsza. Rozpoczynamy nasz kurs od poznania podstawowego i niezbędnego słowa w angielskim, czyli słowa być, angielskiego to be. Angielskiego być, czyli czasownika to be, nauczymy się przez analogię z polskim być, bo one są do siebie bardzo podobne. Ale najpierw poznamy osoby w angielskim, no bo gdybym chciał powiedzieć na przykład ona jest nauczycielem albo ty jesteś uczniem, to najpierw muszę wiedzieć, jak po angielsku jest ona i jak po angielsku jest ty. Więc po polsku osoby to oczywiście ja, ty, on, ona, ono, w mnogiej my, wy i oni, wszyscy to znamy, a po angielsku to wygląda tak. Ja to I, pisane i, mówione I. Ty to you, pisane y o u, wymawiane you. On to he, pisane he. Ona to she, pisane z he. Ono albo jakaś rzecz to it, pisane it. My to we, pisane we. Wy to you, pisane y o u. I tutaj widać, że wy i ty to po angielsku to samo słowo, to jest you. I oni to they, pisane the. Czyli osoby po angielsku to I, you, he, she, it, we, you i they. No i teraz my naszego czasownika być nie używamy zawsze w bezokoliczniku, bo przecież nie mówię ja być nauczyciel, ty być uczeń, to być pisak, tylko za każdym razem odmieniamy być do odpowiedniej osoby. No i w ten sposób mamy formy takie jak ja jestem, ty jesteś, to jest pisak i w angielskim jest tak samo. Czyli nie mówię I be, ja być, you be, ty być, tylko po prostu odmieniam angielskie być do odpowiedniej osoby i mamy takie formy. I am, ja jestem. You are, ty jesteś. He is, on jest. She is, ona jest. It is, to jest. We are, my jesteśmy. You are, wy jesteście. I they are, oni są. Więc widać tutaj, że podobieństwa między być i be są rzeczywiście duże, bo obydwa słowa są krótkie, zaczynają się na literę B, obydwa odmieniają się przez osoby i w dodatku w trzeciej osobie liczby pojedynczej i w polskim, i w angielskim dla on, ona, ono jest tylko jedna forma. W polskim jest jest, a w angielskim jest is. I dodatkowo w angielskim w liczbie mnogiej dla my, wy i oni też jest tylko jedna forma, czyli are. No i teraz e, uwaga na temat wymowy. Jeżeli mówimy I am, to nie staramy się tych słów tak sztucznie dzielić, mówić I am, you are, tylko staramy się płynnie przejść z jednego do drugiego. Tutaj mówimy I am, czyli tutaj łączy nam te dwa słowa dźwięk i, a tutaj you are, czyli takie ł. I am, you are. To jest zawsze takie płynne przejście. He is, she is, it is, we are, you are i they are.
No i znając już odmianę czasownika to be w angielskim, możemy budować takie pierwsze podstawowe zdania, jak na przykład I am your teacher. Jestem twoim nauczycielem. No bo I am to ja jestem, your teacher twoim nauczycielem. Zdanie gotowe. Albo we are Polish. My jesteśmy Polakami, bo we are to my jesteśmy, Polish Polakami. Albo Marcin is my brother. Marcin jest moim bratem, bo Marcin to inaczej on, czyli łączy się z is, no i wychodzi Marcin is my brother. No to w takim razie teraz przechodzimy do ćwiczeń na odmianę czasownika to be, gdzie zbudujemy więcej tego typu zdań. Zadanie pierwsze. Odmień czasownik to be przez osoby. Na początek przypominam, żeby ćwiczyć zawsze na głos, dlatego zanim odpowiedzi pojawią się na ekranie, zostawiam krótką chwilę, żeby każdy mógł odpowiedzieć samodzielnie. No to odmieniamy czasownik to be. Ja jestem. I am. Ty jesteś. You are. On jest. He is. Ona jest. She is. To jest. It is. My jesteśmy. We are. Wy jesteście. You are. Oni są. They are. No i przed nami zadanie drugie. Wstaw am, is lub are, czyli właśnie formy czasownika to be do zdań. Zdanie pierwsze. John at home today. John w domu dzisiaj, czyli brakuje nam słowa jest. No i skoro John to innymi słowy he, on, no to łączy się z is, więc pełnym zdaniem powiemy John is at home today. John jest w domu dzisiaj. Your shoes nice. Twoje buty fajne. Twoje buty to inaczej they, one, czyli Your shoes are nice. My wife and I happy. Moja żona i ja szczęśliwi. Moja żona i ja to my. My wife and I are happy. Dalej ona w pracy. She at work. She is at work. I a student. I am a student. You interesting. You are interesting. Ty jesteś interesujący. My car very fast. Mój samochód bardzo szybki. My car is very fast. No bo mój samochód to inaczej rzecz. It, więc łączy się z is. Ania and Tomek teachers. Ania i Tomek nauczycielami.
Ania and Tomek are teachers. No bo Ania i Tomek to oni, they. Przechodzimy do zadania numer trzy. Opisz osoby i rzeczy na zdjęciach, używając podanych słów i czasownika to be. Na zdjęciu po lewej widzimy pana na siłowni, który jest zmęczony, więc będziemy używać he i tired, zmęczony. Dalej motocykliści, they, fast, szybcy. Potem ona, czyli she, a doctor, lekarz. Potem budynek, czyli po prostu it, blue, niebieski. Potem oni, they, happy, szczęśliwi. No to budujemy teraz pełne zdania z czasownikiem to be. On jest zmęczony. He is tired. Oni są szybcy. They are fast. Ona jest lekarzem. She is a doctor. To jest niebieskie. It is blue. Oni są szczęśliwi. They are happy. Ale widać, że poniżej mamy jeszcze jeden ciąg zielonych kropek, dlatego że zamiast zawsze używać zaimka osobowego, czyli on, oni, ona, to, możemy używać na przykład imion albo konkretnych nazw danej rzeczy. Więc pan na siłowni ma na imię Mike, więc powiedzmy Mike jest zmęczony. Mike is tired. Teraz motocykliści to Tom i Bob. Tom and Bob are fast. Pani lekarz ma na imię Ala. Ala is a doctor. A tutaj mamy the building, budynek. The building is blue. No i rodzina, the family. The family is happy. Przypominam o ćwiczeniu dodatkowym. Ćwiczmy zawsze jak najwięcej na głos. No i do zobaczenia w kolejnej lekcji.